Siemaneczko ziomeczki, z tej strony Markus Rycerz, a dzisiaj zaprezentuję wam kolejny serwer xcraft. No i tak, na spawnie mamy enchant na 30 level, kowadła, no i oczywiście kosz na śmieci. No tak, ender chesty standardowo, losowy teleport, administrację, crafting stoniarek. Tutaj są informacje, czyli regulamin, info VIP i info z VIP. No i tak. Teraz wam pokażę losowe TP. Moby są, jak na niektórych nie ma. No i tak. Teraz pójdziemy na warp Jeza. Nie. Tak. Wszystkie warpy są dostępne pod komendą warp. No i tak. IP serwera będzie w opisie. Serdecznie zapraszam na serwer. Ogólnie. Cześć!